Cześć, witam w kolejnym odcinku. Słoma wyschła, jest nawet, nawet. Nie ma tragedii, można zbierać. Myślałam, że będzie pognita bardziej, ale jest spoko. Idziemy, idziemy zbierać słomę. Już działamy. 12 pasów. Także będzie jej od zarąbania. <laughs> Nawet już bociek przyleciał popatrzeć, co się dzieje. Jedziemy z koksem, drodzy Państwo. Snopków wyszło od zarąbania. Aż tam do lasu. Przepiękny widok. <laughs> Mały pimpuś, mały pimpuś. Przyszedł na przerwę. Na przerwę przyszedł. <laughs>
Jeszcze później powiem, że
No właśnie, to tak jak u mnie było. Teraz chłopaki rozkminiają, jak układać snopki, bo jeden Krzysiu biedny nie nadąża układać i układa byle jak, a ci dwoje jego tam zasypują. <laughs>
Kierownik obserwuje, wszystko się zgadza. Ładnie im to idzie. Powoli do przodu. <laughs> Żona daje radę. Dobrze jej to wychodzi i sprawia przyjemność. W sumie jak im rzucanie snopków. <laughs>
Godzina 21. Dopiero przyszłam dawać kolacyjkę króliczkom. Zwieźliśmy 3 przyczepy. Jeszcze jutro czeka nas reszta. Królisie skarmione, wszystkie szamkają. Myślę, że jutro jak zwieziemy przyczepy, no to kolejnego dnia już będę mogła na spokojnie posprzątać, bo jeszcze nam tam troszeczkę zostało. Troszeczkę, właściwie połowa, bo zebraliśmy pół. Także jeszcze trochę roboty mamy, ale zbierzemy. O, mały pipuś, oj, oj, oj. <laughs> Zbierzemy resztę. To na spokojnie wtedy sobie posprzątam już króliczkom, będzie fajnie, czyściutko. I nie będę się nikogo prosić, ani szukać na siłę, bo u mnie to znaleźć snopki to po prostu graniczy z cudem. <laughs> Także teraz mam swoje, mam w zapasie, aż w nadmiarze. Ach, także no, będę sobie mogła sprzątać, kiedy mi się podoba. Kolejny dzień pracy. Idziemy z Mejwusią. Tak, olej obojniaku. Mejwi, tu. Tu po tej stronie ziołcha. Idzie bohaterka. Już chłopaki czekają.
Wczoraj to była trzecia, to jest czwarta, to jest piąta. Tak. Tak, ta trzecia taka mniejsza była, ale ogólnie tak. Ruszamy ostatki. Mam nadzieję, że koniec. O, cześć. Jest kierowniczka, moc. Cześć, zobaczymy, jak biegi zmienia. Cyk. Ja poszło, pach wsteczny. Nie ogień na tłoki. No zarzucają, normalnie.
Nasza asekuracja z kogucikiem w razie gdyby nam snopki wypadły.
Zbieracze.
Zbieracze nasi. Słoma zwieziona, trawa skoszona, także no będzie dalej <laughs> co robić, chociaż ma padać. Ale teraz siano zabiera wujas z całej łąki, bo tak się dogadaliśmy. Mi raczej powinno starczyć, najwyżej sobie jest tam z 5-10 snopków dziabnę z mojej połowy. A teraz lecę karmić króliczki, a jutro może uda mi się posprzątać. To by było superowo. Słucham, Marudo. Także zapas słomy zrobiony. Ja zabieram się niedługo za sprzątanie klatek. Jeszcze muszę jedną przyczepę pomóc rozładować. Już tutaj do mnie będą rzucane snopeczki, tam na górę. I potem zabieram się za sprzątanie klatek, bo tutaj jest naprawdę <laughs> porażka. No ale cóż, bywa i tak. Łąka skoszona. U karzełków 8 oczek posprzątane, króliczki zadowolone. W końcu to wygląda po ludzku. Także jest już ładniutko, piękniutko, jak ja to zawsze mówię. Samce ryją. I ten na dole też. Reszta słomy zwieziona, także już mam z głowy. Tutaj najważniejsze, że króliczki mają posprzątane. Jutro na spokojnie zabieram się za resztę klatek, bo już nie mam nic w planach. Wszystko z pola zwiezione, także superowo rozładowane. I teraz już gitara, mogę na spokojnie sprzątać królikom, także jutro polecę już z resztą klatek. Fajnie, że mam tutaj zrobione 8 oczek, także jutro zacznę od tamtej połowy i będę później sprzątać już tutaj na spokojnie. Także będzie dobrze. A w sumie nie 8, tylko 9 oczek, bo jeszcze tutaj tym papudraczką sprzątałam te małe karzełki, co były tutaj. Wszystkie dałam do tej większej klatki, bo jest ich tutaj 6. Jeszcze od tej pełnobarwnej samiczki oddzieliłam dwa młode, także ona już została sama. Tutaj samiczka z góry przyszła, a szara poszła na samą górę. Także ta samiczka teraz do wystawy będzie sobie tutaj. Muszę ją zatatuować, bo to już w sumie niedługo. A uszka będę na pewno musiała jej wyczyścić, żeby ładnie tatuaże zeszły. W sensie tusz. A <laughs> tatuaże lepiej, żeby zostały, ale tusz, żeby ładnie został. Mam nadzieję, że się wybiją dobrze, bo u paru sztuk muszę poprawiać tatuaże, bo po prostu się nie wybiły. Na jednym uchu tutaj samiczki się nie wybiły, na drugim uchu zostało tylko 19P. <laughs> Także masakra, muszę wszystko poprawić. Tutaj na spokojnie, bo to na pniewy samiczka. Także tutaj już muszę tatuować na konin moją maniunię.
Posprzątałam kolejne klatki, a właściwie tylko 4. Tutaj ten rządek i u Ikusi. I powiem wam, że robi się gorąco, u królików jest zaraz 30 stopni, także ja zmywam się do domu, bo tak to się nie da pracować. I pod wieczór posprzątam już resztę klatek. U nas już gorączka, masakra, nie mam wam kiedy filmu zrobić, co chwilę coś. Właśnie sprzedałam sobie dwa samczyki z tej ferajny, także super. Poszedł taki właśnie jego braciszek. Ten z lepszym białym paskiem, takim ładnym. Bardzo mi się podobał, fajny był. No i poszedł jeszcze jeden samczyk od tej czarnej Juleczki 2. Także dwa samczyki poszły i super, bardzo się cieszę. Tutaj teraz troszeczkę więcej miejsca się zrobiło. I tutaj mamy samiczkę, a tamte te są samczyki. Także <laughs> fajnie, że dwa poszły, bardzo się cieszę. A jak ktoś z zachodniopomorskiego ogląda i potrzebuje snopków, to zapraszam. <laughs> Podzielę się. Dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki, subika, żeby być na bieżąco z filmami. Trzymajcie się, hej!